Jacek Hoga, dzień dobry. E, historia nie powinna być kwadratowa. E, dzisiaj jest rocznica związana ze stłumieniem rokoszu e, Lubomirskiego. I na temat Lubomirskiego, Jana Kazimierza i tego konfliktu można mówić kwadratowo albo rzeczywiście. Kwadratowo przeczytałem dzisiaj. Bezczelny Lubomirski, który się zbuntował prawowitej władzy, e, brał pieniądze od Prusaków, e, współpracował z heretykami e, przeciwko ojczyźnie i wymordował wojsko zawodowe. No i przez to reform nie było, Rzeczpospolita upadła. Bardzo ładny, moralizujący fragment na temat rzeczywistości, który nie ma nic wspólnego z prawdą. Jak wyglądała prawda? Prawda wyglądała dużo bardziej ciekawie. Otóż Polska podczas potopu nie tylko szwedzkiego, ale również przede wszystkim może rosyjskiego, potopu kozackiego, potopu węgierskiego, no bo Siedmiogród też nas zaatakował wtedy, ledwie dawało radę, zresztą przy pomocy cesarstwa, cesarstwa rzymskiego narodu niemieckiego, przy pomocy cesarza austriackiego, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. I o tym już się często nie pamięta, że oblężenie Torunia było możliwe dzięki tej pomocy, że Jan Kazimierz skrył się w ogóle na terenie cesarstwa w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku. Jedyne, co się uczy w kwadratowej historii, to to, że my niewdzięcznicy, my biedni zostaliśmy przez niewdzięczników austriackich zniszczeni w rozbiorach za to, że za to, że uratowaliśmy Wiedeń przed Turkami. No, prawda jest taka, że wielokrotnie sobie pomagaliśmy, bo oni nam pomagali podczas wojny o ujście Wisły w siedemnastym wieku, oni nam pomagali w, podczas potopu, my im pomagaliśmy podczas wojny trzydziestoletniej, my im pomagaliśmy w wojnie z Turcją w obronie Wiednia, odsieczy wiedeńskiej. A więc jak wyglądały fakty? Fakty wyglądały tak, że w tysiąc sześćset sześćdziesiątym, pod koniec lat pięćdziesiątych, na początku sześćdziesiątych siedemnastego wieku wypędziliśmy Szwedów, pokonaliśmy Siedmiogrodzian. Nadal mieliśmy problem z kozakami i z Rosją. Z Rosją mieliśmy rozejm w trakcie, jak ona zajmowała większość Wielkiego Księstwa Litewskiego. Rozejm, który sugerował, że zgodzimy się wziąć cesarza prawosławnego, cara, księcia z naszej perspektywy, z ich perspektywy cesarza, na króla Rzeczpospolitej obojga narodów. Na takie warunki musieliśmy się zgodzić, żeby oni przestali nas atakować w momencie, jak nas gnębili Szwedzi. To jest odwrotność smuty rosyjskiej, w której my ze Szwedami byliśmy w Wielkim Księstwie Litewskim, e, Moskiewskim.
Z ich perspektywy cesarstwem prawosławnym, tak? Trzecim Rzymem. Co jest dla nas oczywiście zabawne. Z czym się wiązało to, że daliśmy radę się obronić? Otóż stworzyliśmy armię znacznie przekraczającą nasze możliwości finansowe, wielokrotnie, tak, może nawet dziesięciokrotnie przekraczającą nasze możliwości finansowe, a trzeba pamiętać, że logistyka armii wtedy stała na pieniądzach, które żołnierz dostawał, czyli wyposażenie, amunicja, żywność, mundur, umundurowanie, czyli barwa, jakby wtedy mówiono. To wszystko było płacone z pieniędzy z żołdu. A żołd nie przychodził i żołd nie przychodził do niektórych jednostek wojska Królestwa Korony Polskiej czy Wielkiego Księstwa Litewskiego przez lat kilka. I w tym momencie zaczął się rokosz od skonfederowania wojska, które zaczęło się domagać pieniędzy. I ci, ci, to są ci buntownicy Lubomirskiego, tak? Którzy zaczęli się domagać pieniędzy, bo przez kilka lat służyli za darmo. Państwo im e, wisiało gigantyczne pieniądze, oni za własne pieniądze e, służyli w wojsku za łupy i za to, co wycisnęli niestety od ludności cywilnej, ale wyciskali z niej dlatego, że potrzebowali amunicji, obroku dla koni, żywności dla siebie, lekarstw i tak dalej, i tak dalej. To wszystko nie było płacone przez państwo. Wielki reformator Jan Kazimierz musiał tutaj z buntem się zmierzyć. A o co jakby oprócz domagania się płacy i mm, zwrócenia kosztów służby wojskowej, bo może tak to bardziej należy nazwać, o co ten Lubomirski i ludzie z nim związani walczyli politycznie? Otóż o to, żeby Jan Kazimierz nie łamał konstytucji czy praw kardynalnych. Jaki był pomysł na kryzys? No bo kryzys był ewidentny, wszyscy widzieli, że jest, chociażby no fakt, że tylu nas napadło, ledwie się bronimy, nie jesteśmy w stanie utrzymać własnej armii. Mamy kryzys, już liberum veto niestety zaczęło działać, nie, nie było tylko teorią prawną. Jaki był pomysł Jana Kazimierza? Wprowadzenie monarchii absolutnej ze złamaniem wszelkich praw poprzez wprowadzenie na tron księcia francuskiego, księcia francuskiego, który byłby ze złamaniem prawa jedynym kandydatem na elekcji za życia poprzedniego króla Jana Kazimierza. Jeżeli to nie jest złamanie praw szlachty i stanów Rzeczpospolitej, to ja nie wiem, co jest łamaniem prawa. Zmian-, zmiana ustroju, wprowadzenie ustroju, w którym oni z obywateli stają się poddanymi, tracą wpływ na przebieg państw, spraw państwowych i jeszcze ma się to dokonać ze złamaniem praw kardynalnych, ze złamaniem z naszej perspektywy prawa konstytucyjnego. Tak był postawiony konflikt. Co zabawne, po stronie Lubomirskiego w większości było pospolite ruszenie, po stronie króla, oprócz tego związku Rokoszan. W dalszej części buntu jego, jego wojska składały się w znacznej mierze z pospolitego ruszenia. Pos-, pospolite ruszenie, jak wiadomo, jest przestarzałe, do niczego się nie nadaje. Dlatego w czasie bitwy kluczowej ten łajdak na czele tej zgrai nie nadającej się do wojny pokonała armię królewską złożoną z weteranów, którzy mieli kilka lat doświadczenia w wojnie, a że wojny domowe są najokrutniejsze i spór szedł o bardzo duże rzeczy, tak, no bo właśnie o, o absolutum dominium, o zniszczenie Rzeczpospolitej w sensie prawnym i zrobienie tego, jeszcze przekształcenie państwa w to absolutum dominium ze złamaniem praw wolnych obywateli. W związku z czym większość armii zawodowej została wyrżnięta przez pospolitaków, którzy się do niczego nie, nie nadają, nie mają formalnego wyszkolenia. Pospolite ruszenie było, przeszkole, było przestarzałe, nie mieli przeszkolenia, doświadczenia, ordynku, czyli właśnie musztry wojskowej niezbędnej do służby w szyku. To był czas wojsk profesjonalnych i, i one wygrywały, a my nadal w siedemnastym wieku mieliśmy pospolite ruszenie między innymi i to było nasze przestarzałe podejście do życia. No i ta przestarzała, te przestarzałe pospolite ruszenie pokonało profesjonalistów, co według domorosłych ekspertów wojskowych się nigdy nie może zdarzyć, a jednak zdarzało się i w siedemnastym wieku, i w osiemnastym wieku, kiedy wojska nieregularne małej wojny na służbie Marii Teresy bez problemu łupiły tyły armii pruskiej w wojnie śląskiej pierwszej czy drugiej w takim stopniu, że to król pruski musiał się dostosować operacyjnie i taktycznie do tych półprofesjonalnych żołnierzy, stworzyć oddziały na ich wzór, żeby móc sobie poradzić z ich trudnościami związanymi z ich działalnością po stronie, po stronie Marii Teresy. W dziewiętnastym wieku przykład wielokrotnie przeze mnie przykład podawany, to jest, to jest pokonanie armii zawodowej przez armię z poboru, Prusacy górą nad drugim cesarstwem francuskim.
No i dobrze, bitwę pod Bątwami, jeśli dobrze pamiętam, wygrali Lubomir, Pospolitacy Lubomirskiego, wyrżnęli armię zawodową. Co się dzieje potem? Ten współpracujący z obcymi mocarstwami, tak, Prusy jeszcze nie były mocarstwem, <laughs> e, e, Łajdak ukorzył się przed królem, e, poprosił o pokój e, z odwołaniem tylko tego, co było e, planowane przez króla. Król nie został ścięty, a to było modne w tej epoce. Patrz, Wielka Brytania, Anglia i Cromwell, który wtedy właśnie rządził. I wielu mogło patrzeć na Lubomirskiego jak na polskiego Cromwella. On oczywiście tego nie zrobił. Ukorzył się przed królem w zamian za to, że król wycofał się z niekonstytucyjnych pomysłów i zniszczenia systemu prawnego Rzeczpospolitej. E, udał się na migrację. E, no i teraz może te, te wpływy zagraniczne. E, ani Lubomirski nie był, e, to trochę inna epoka była. Nie wiem, czy można tak tych ludzi bronić, ale no, no była inna. Chociaż dzisiaj, dzisiaj łapówek też nie ma, proszę Państwa. Łapówki dzisiaj są konsultingiem czy doradztwem politycznym. Na to się wystawia faktury i płaci się od tego podatki. I w ten sposób żyje mnóstwo ludzi w Warszawie. Bardzo dobrze jest milionerami z tego, że, że nie bierze łapówek od obcych mocarstw czy koncernów, tylko po prostu doradza im i w zamian za to wystawia faktury. I są uznanymi biznesmenami, którzy jako żywo niczego dla społeczeństwa dobrego nie zrobili. A więc tak, on rozmawiał z Prusami i prawdopodobnie mógł brać jakieś pieniądze od nich. Król też brał pieniądze od Francuzów i Lubomirski dogadywał się z Arianami, którzy byli wygonieni w tym okresie z Rzeczpospolitej za współpracę z obcym mocarstwem Szwecją. A król rozważał, żeby Tatarów ściągnąć i Chana na własne społeczeństwo, no bo przecież armia pospolita, pospolite ruszenie, wyobraźcie sobie Państwo dzisiaj taką sytuację, tak? Jakby PiS przeciwko społeczeństwu sprowadził tutaj armię Pakistańczyków, uzbrojoną i wyszkoloną tylko po to, żeby, żeby z-, przeprowadzić reformy polityczne. E, <laughs> jak się przełoży historię na rzeczywistość, to zaczyna współczesną, to zaczyna się inaczej patrzeć na historię. Co więcej, Jan Kazimierz był rzeczywiście pobożny, miał zasługi, Beresteczko, ale aniołem nie był. E, tak miał dość Lubomirskiego, że miał ochotę go zamordować. Ale ponieważ był mimo wszystko wierzący, to wpadł na pomysł, że trzeba to sobie jakoś usprawiedliwić. Jak to usprawiedliwić? Ano powołał komisję teologów i zadał im takie pytanie. Czy jeżeli jakiś człowiek w sposób trwały jest zagrożeniem dla królestwa, przeszkadza rządzić i, i podburza społeczeństwo, czy takiego człowieka można zgładzić bez wyroku sądowego?
Komisja teologiczna odpowiedziała nie. Co zrobił Jan Kazimierz? Jan Kazimierz powołał drugą komisję teologiczną, która odpowiedziała tak, bo była drugą komisją i zrozumiała, po co, po co została wezwana, a, a nie miała odporności charakteru. Podobnie zrobi, zrobili Austriacy z pierwszym rozbiorem Polski. Pierwsza komisja, którą powołali teologiczną, powiedziała, że absolutnie nie można wziąć udziału w rozbiorze Rzeczpospolitej. Druga już powiedziała tak. Co się stało z Lubomirskim? Zmarł na dziwną chorobę, dosyć wygodnie dla króla. Dosyć szybko po tej drugiej komisji. Czy, czy król miał z tym związek? Wygląda, że tak. Chociaż dowodów żadnych nie ma. No ale jeżeli spojrzymy na to, kto zyskał, co się działo, to rzeczywiście wydaje się, że, że mógł mieć z tym związek. Dowiemy się po śmierci, tak jak pan historii odkryje wszystko, co było zakryte. Co jest wielką frajdą dla historyka. A więc, kto był tym dobrym? Jan Kazimierz czy Lubomirski? Może żaden z nich. Może tak jak dzisiaj konflikt PiS i P O zupełnie w poprzek rozsądku, albo konflikt pomiędzy, powiedzmy, barbaryzując to, prawicą a lewicą w okresie Stasia Poniatowskiego. Jedni w części mieli rację, drudzy w części mieli rację. Obie strony właściwie były w błędzie i tak samo można powiedzieć o dzisiejszym, dzisiejszych rządzących i dzisiejszej totalnej opozycji. A więc ciekaw jestem, co myślą Państwo o Lubomirskim i Janie Kazimierzu po takim rozjaśnieniu trochę tej kwadratowej historii, którą nam podają w podręcznikach czy w popularnych e, tytułach prasowych.